Cześć, z tej strony Oskel, a ja was zapraszam do kolejnego odcinka z gry Dying Light. Robimy dzisiaj misje fabularne. Pomyślałem, że czemu by nie. Jakaś odmiana. Dobra, musimy się spotkać z Jade w czerwonym budynku nad szmaragdowym kanałem. Okej. No to chodźmy.
Boże. Jade! Jade! Troy, tu Crane. Rais porwał Jade i są w jakimś muzeum. Wiesz może, co miał na myśli?
Muzeum? Tak. Rais używa go jako głównej kwatery. Crane, nie możesz tam iść. To miejsce powstało jako twierdza. To pakowanie się w paszczę lwa.
Doskonale wiem, że czeka mnie tam gorące przyjęcie. Ale musi być sposób, żeby się tam zakraść, jakoś ich zaskoczyć.
Niech pomyślę. Może Tarik. Jest kustoszem muzeum. Powinien co nieco wiedzieć o dawnych lochach twierdzy.
Dobrze, pogadam z nim.
No dobra, szukaj budynku z ogrodem na dachu. Tam znajdziesz Tarika. Aha, i jeszcze jedno. Jeśli dasz radę, poszukaj nowej broni. Przyda ci się.
Okej, no oczywiście nie mogło pójść tak gładko, jakby się chciało. Chodźmy do tego Tarika. Czym prędzej. Swoją drogą, możecie się kolejnego odcinka możecie się spodziewać na kanale Minecraftowym. Oczywiście link macie w opisie do tego kanału. Nie wiem jeszcze, co będziemy robić, ale coś na pewno. Chyba ostatnio żeśmy diamentów szukali.
Pożałujesz, kurwa!
Daj nagrodę.
Mam u ciebie dług, chłopie.
Tarik?
Czego chcesz? Nie mamy tu nic poza odrobiną jedzenia.
Spokojnie, przysłała mnie Troy.
Troy, dzięki Bogu. Odkąd znalazłem tego dzieciaka, cały chodzę z nerwów. On nie ma nikogo, a ja nie wiem, jak zajmować się dziećmi, wiesz.
Nie dlatego tu jestem.
Ale Troy obiecała, że kogoś przyśle.
Muszę się dostać do muzeum.
Do muzeum? Ale Troy mówiła, że ktoś przyjdzie pomóc. Obiecała.
Spokojnie, Tarik. Powiedz mi, jak się dostać do muzeum, a pomogę ci rozwiązać ten problem.
Rais rządzi w muzeum. Zabije cię na miejscu.
Dlatego nie może mnie zobaczyć.
Troy mówiła, że byłeś tam kustoszem i że jeśli ktoś wie, jak się tam zakraść, to ty. Zatem?
Masz może sprzęt do nurkowania?
Nie.
Szkoda, jest wejście pod powierzchnią szmaragdowego stawu, ale tam jest ładny kawałek do przepłynięcia pod wodą. Bez sprzętu najpewniej utoniesz.
Najpewniej to nie na pewno. Więc zaryzykuję.
No okej. No niby to jest poboczna misja kolejna, ale na razie dzisiaj się nie zajmujemy pobocznymi misjami. Kiedy indziej z nim pogadamy. Mamy 430 metrów do celu, więc nie ma co zwlekać. Tylko od razu chodźmy tam. No.